Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar odprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co do ojca
Po hymnie. Poczet sztandarowy, sztandar odprowadzić. Serdecznie witamy wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Witamy panią dyrektor Joannę Jędruszczak, panią wicedyrektor Dorotę Fabianowską, panią wicedyrektor Katarzynę Słomkę oraz pana wicedyrektora Grzegorza Pietrzaka. Serdecznie witamy wszystkich wychowawców, nauczycieli, pracowników szkoły, rodziców oraz Was, drodzy koledzy i drogie koleżanki.
Zebraliśmy się dziś, aby uczcić kilka ważnych wydarzeń. Przede wszystkim długo wyczekiwane zakończenie roku szkolnego, następnie początek dwumiesięcznych wakacji oraz perspektywę wyjazdów, wypraw i odpoczynku. Przez 10 miesięcy dzielnie przemierzaliście tajemnicze ścieżki wiedzy, w które każdego dnia wprowadzali Was nauczyciele naszej szkoły. Wędrowaliście w poszukiwaniu tajemnic i jako odkrywcy zdobywaliście wiedzę. Dzisiaj odbierzecie świadectwa, które są przepustką do kolejnej klasy. Jak mówicie w języku gier, pozwolą przejść na wyższy level.
Absolwentom naszej szkoły przyjdzie pożegnać się z dobrze znanymi korytarzami, salami, ale przede wszystkim wychowawcami, nauczycielami, koleżankami i kolegami. Życzymy Wam dobrego startu w nowych szkołach, abyście czuli się w nich tak samo dobrze jak w naszej szkole. Prosimy panią dyrektor Joannę Jędruszczak o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na dzisiejszej uroczystości zakończenia roku szkolnego Was, drodzy uczniowie, Państwa rodziców, dyrekcję, nauczycieli, pracowników szkoły. Tak jak tutaj powiedzieli prowadzący dzisiejszą uroczystość, jest to rzeczywiście długo wyczekiwany dzień, bo ostatnie 10 miesięcy to miesiące wytężonej pracy. Na lekcjach, przy pracach domowych, których teraz będzie mniej, ale też w różnego rodzaju wydarzeniach pozalekcyjnych, których, jak analizowaliśmy kilka dni temu, w tym roku było bardzo, bardzo wiele. Chcę Państwu powiedzieć, że jeśli przeanalizować dni od poniedziałku do piątku, to chyba nie było takiego dnia w funkcjonowaniu szkoły, który by nie zaistniał w mediach społecznościowych. Były to wycieczki, projekty, konkursy, dni tematyczne i wszystko to dedykowane, poświęcone było Wam, drodzy uczniowie. Za ten rok serdecznie w imieniu wszystkich nauczycieli, w imieniu dyrekcji Wam dziękuję. Gratuluję uzyskanych wyników podczas klasyfikacji tej na koniec roku.
Szczególnie ciepłe słowa kieruję do uczniów klas ósmych. Jak wczoraj przyszliście tutaj, mieliście ślubowanie uczniów klas pierwszych. Jeśli mnie pamięć nie myli, każdy z Was ma grupowe zdjęcie w biretach i z okolicznościowym dyplomem tu na środku sali gimnastycznej. Te 8 lat minęło bardzo szybko. Dzisiaj opuszczacie mury naszej szkoły, myślę, że nie wszyscy. Życzymy Wam tego, żebyście to, czego nauczyliście się tutaj, ale też relacje, które zbudowaliście tutaj, byście przenieśli w swoje dorastające, a wkrótce już dorosłe życie. No i życzę też chyba sobie, nam, nauczycielom, żebyście o nas pamiętali, żebyście nas odwiedzali, a być może zatęsknicie na tyle, że drugie piętro i 19. liceum będzie miejscem, waszym miejscem na ziemi. Byłoby nam miło. Państwu rodzicom bardzo serdecznie życzę, dziękuję za ten rok wspólnej pracy. Dziękuję za Państwa troskę o Państwa dzieci, ale też troskę o taką naszą szkolną rodzinę. Dziękuję za każdą chwilę poświęconą nam, szkole. Dziękuję za miłe słowa, które słyszymy bardzo często z Państwa ust i jest to dla nas bardzo przyjemne, ale też przede wszystkim bardzo ważne. Dziękujemy też za uwagi, które traktujemy bardzo serio. Życzymy Państwu udanych urlopów, znalezienia czasu na pobycie z dziećmi, na poświęcenie sobie uwagi, bo no, to jest ten czas. Państwu nauczycielom, dyrektorom bardzo dziękuję za ten rok pracy, trudny, ale fantastyczny. Wczoraj podsumowaliśmy ten rok szkolny i zobaczyliśmy, za ile dobrych rzeczy, które się wydarzyły w tym roku, możemy być sobie nawzajem wdzięczni i za to dziękuję. Od razu zapraszam też wszystkich Państwa, ponieważ Na początku września, nie znamy jeszcze terminu, będziemy mieć uroczystość inauguracji, miejskiej inauguracji roku szkolnego. Gdyby ktoś z Państwa rodziców miał gest i chciał nas wesprzeć w tej pracy, bardzo proszę zgłosić tę kwestię wychowawcom. Będzie nam bardzo miło, ponieważ te przygotowania będą odbywały się pod koniec sierpnia. Za dotychczasową współpracę bardzo, bardzo dziękuję. I teraz życzmy sobie wszyscy udanych wakacji, doskonałego wypoczynku, wspaniałych przygód, spotykania mądrych, ciekawych i twórczych ludzi. I życzmy sobie tego, by bezpiecznie i zdrowo 2 września, bo w tym roku 2 września rozpoczyna się rok szkolny następny, byśmy wszyscy wrócili do szkoły. Dziękuję serdecznie.
A teraz prosimy o zabranie głosu przewodniczącego szkoły Artura Wolińskiego.
Szanowni Państwo, droga dyrekcjo, drodzy wychowawcy, nauczyciele, rodzice, koledzy i koleżanki. Zakończenie roku szkolnego to ważny moment w naszym uczniowskim życiu. Spędziliśmy razem kilka lat. Tu przeżywaliśmy radość sukcesów i gorycz porażek. Tu znaleźliśmy przyjaciół i wspólnie poznawaliśmy otaczający nas świat. Każdy z nas pozostawił w tej szkole cząstkę siebie. Dziś serca nasze przepełnia nie tylko radość otrzymanego świadectwa ukończenia szkoły podstawowej, ale także smutek z powodu rozstania się z tym wszystkim, co stanowiło istotę naszego życia w ciągu ostatnich kilku lat. I choć nieraz przysparzaliśmy wielu zmartwień naszym nauczycielom, chcielibyśmy, aby w ich pamięci pozostały tylko te najlepsze chwile. Z całego serca za wszystko dziękujemy. Prosimy o zabranie głosu przedstawiciela Rady Rodziców, pana Tomasza Rejowskiego.
Dzień dobry. Przypadł mi w udziale po raz ostatni w tym roku szkolnym honor i zaszczyt złożenia podziękowań i życzeń. W imieniu całej Rady Rodziców i swoim własnym chcę złożyć serdeczne podziękowania przede wszystkim wszystkim osobom, które pracują w naszej szkole, Państwu przedstawicielom dyrekcji szkoły, wszystkim nauczycielom, wychowawcom, pracownikom administracji zaplecza, za to, co Państwo robicie codziennie. Oprócz przekazywania wiedzy tej książkowej, za to, że Państwo przekazujecie swoją wiedzę życiową i doświadczenie. Chcę podziękować również wszystkim rodzicom, dziadkom, opiekunom za to, że Państwo codziennie dopingujecie swoje pociechy. Szczególne podziękowania chcę złożyć uczennicom i uczniom za to, że Wam się tak po prostu po ludzku chce wstawać rano, przychodzić do szkoły czy przyjeżdżać, uczyć się. Bardzo za to serdecznie dziękuję.
Wszystkim Państwu, którzy tutaj siedzą, i dużym, i małym, i dorosłym, i uczniom, chcę jeszcze przekazać jedną rzecz, żebyście wiedzieli, że to, co robicie na co dzień, jest ważne, ma sens i róbcie to dalej. Naprawdę bardzo o to proszę. W związku z tym, że jest to nasze ostatnie spotkanie w tym roku szkolnym i w takim składzie, chcielibyśmy od całej Rady Rodziców złożyć na ręce Państwa dyrekcji małe upominki. Dziękuję.
Teraz nastąpi wręczenie nagród dla osób wyróżniających się w nauce oraz podziękowania dla rodziców. Teraz nastąpi wręczenie nagród dla osób wyróżniających się w nauce oraz podziękowania dla rodziców. Prosimy o to panią dyrektor.